Królewicz Drozdobrody. Przed laty żył król. Miał śliczną córkę, ale bardzo dumną i zarozumiałą. Król zaprosił z całego świata królewiczów, aby kapryśnej córce wybrać godnego męża. Żaden jej się nie podobał. Jeden był za gruby, drugi za chudy, ten znów za niski, a tamten za wysoki. Najwięcej śmiała się z królewicza z krzywą bródką. Brodę ma zakrzywioną jak dziobek drozda, mówiła z pogardą. Usłyszeli to dworzanie i od tej pory nazywali królewicza Drozdobrodym. Nie przejmował się tym wcale. Myślał tylko o pozyskaniu serca dumnej królewny, która ciągle grymasiła. Rozgniewany król postanowił wydać ją za pierwszego lepszego żebraka, który zjawi się na zamku. Nikt nie poznał, że grający żebrak to Drozdobrody. Król dotrzymał słowa. Podczas ślubu lały się łzy. Idź teraz z mężem w świat, poznaj ludzi i naucz się ich szanować, rozkazał król. Po drodze mijali bogate zamki i pałace. Wszystko to należy do królewicza Drozdobrodego, mówił żebrak swej żonie, najnieszczęśliwszej królewnie. To całe miasto należy także do niego. Nareszcie jesteśmy u siebie w domu, radośnie wykrzyknął żebrak. Królewnę ogarnął lęk i gorzko zapłakała na widok walącej się chałupy. Sama musiała palić w piecu i prać bieliznę. Bieda nam dokucza, naciąłem więc wikliny, wyplataj z niej koszyki, sprzedam je na targu. Wszystkie koszyki były krzywe i niezgrabne. Przyniosłem ci kądziel, może ta praca będzie łatwiejsza dla ciebie.
Ostre nici kaleczyły królewnie ręce. Myślała też coraz częściej o królewiczu Drozdobrodym. Nie umiesz pracować, mówił żebrak. Grozi nam jeszcze większa bieda. Spróbuję robić garnki z gliny, a ty będziesz sprzedawać je na targu. Pewnego dnia na rynek wjechał galopem rycerz na koniu i potłukł królewnie wszystkie garnki. Królewna musiała iść na służbę do pobliskiego zamku. Zmywała w kuchni naczynia. Wieczorem nosiła w garnuszku jedzenie dla męża. Pewnego dnia na zamku odbywał się wielki bal. Królewna z żalem przyglądała się zza kotary. Nagle stanął przed nią królewicz. Poznała go i zawstydziła się. Był to ów pogardzany Drozdobrody, który grał rolę żebraka. Skończyła się już twoja bieda. Ten zamek należy do nas. Będziemy w nim żyli długo i szczęśliwie.